Miłość do ludzi. W istocie naszego stworzenia, w rzeczywistej prawdzie o nas, do miłości jesteśmy stworzeni. Jako że z niej ulepieni jesteśmy, nią jesteśmy. Tak, jesteśmy miłością. Miłością, która tylko kocha. Kocha całe swoje stworzenie, które od niej pochodzi. Kocha każdą najmniejszą istotę, taką, jaką ona jest, bo taką jest miłość bezwarunkowa, absolutna, źródło. Każdy drugi człowiek to istota ulepiona, podobnie jak ja, z Bożej miłości, przejawiająca się tylko w innym ciele, ubraniu, o innym wyglądzie, wyposażona w inne cechy, predyspozycje, zdolności, talenty, upodobania. Po to, by była różnorodność, by jeden Bóg, Stwórca, jeden i ten sam dla całego stworzenia, Bóg, jako jedna kochająca, bezwarunkowa miłość, mogła objawiać się w różny sposób, by mogła przeżywać życie na tak wiele sposobów, ile jest istnień. I teraz, skoro miłość jest czymś tak zwyczajnym i naturalnym, jeśli jest tworzywem, z którego ulepieni jesteśmy przez tego samego Stwórcę, to dlaczego doświadczamy tak ciężkiego życia? Dlaczego dla większości z nas jest ono takie smutne, szare, ciężkie, nijakie? Dlaczego nie dajemy sobie wzajemnie tego, co jest naszą naturą, tak zwyczajnie, na co dzień? Dlaczego nie jest o nią tak łatwo, a raczej tak trudno jest kochać drugiego człowieka? Dlaczego tak trudno jest innych ludzi obdarzać miłym, ciepłym, prawdziwie serdecznym uczuciem? Zwłaszcza tych ludzi, których zachowanie nam się nie podoba, ludzi, których nie lubimy, tych, co nie podzielają naszych poglądów, naszej filozofii życia. Bo jeszcze wśród naszych bliskich, wśród członków rodziny z tą miłością jakoś jest. Choć też wiemy, na jakich czasem chorych warunkach my się kochamy. W jak niezdrowy i niesłużący nam sposób zadziewa się ona w naszych domach czy kręgach przyjacielskich. Dlaczego?
Myślę, że takie pytania dręczą niejednego z nas. Powodów może być wiele, ale i tak każdy z nich sprowadza się do jednego, podstawowego powodu, jakim jest brak miłości każdego człowieka, każdego z nas do samego siebie. Tym brakiem, który właściwie nawet nazwać brakiem nie można, jest życie, trwanie nieświadomości obecności tej boskiej bezwarunkowej miłości w nas. To właśnie ten brak, ale nie miłości, a świadomości odczuwania jej w sobie sprawia, że stajemy się nieszczęśliwymi, chorymi, słabymi i cierpiącymi ludźmi, ludźmi wciąż oczekującymi tej miłości od innych, wyobrażając sobie, że jest ona czymś, co mamy dostać z zewnątrz, czymś, co mają dać nam nasi bliscy, przyjaciele, znajomi, czymś, co ma nam dać świat. Mając takie wyobrażenia i oczekiwania, zapominamy o tym, że ci, od których chcemy dostać miłość, nie mogą nam jej dać. Podobnie jak my nie możemy dać jej innym, nie czując jej najpierw w sobie, nie odczuwając jej przepływu w sobie samym. Żeby to lepiej zrozumieć, zobrazować, możemy rozpatrzyć to przekładając na świat materii, gdzie wiadomym i logicznym jest, że można komuś drugiemu dać tylko to, co się samemu ma, zaś czegoś, czego nie mamy, dać nie możemy. Dla przykładu, jeśli ktoś prosi cię o pieniądze, to czy dasz je proszącemu, jeśli sam ich nie masz dla siebie? No nie. Żeby je dać, ty sam musisz je mieć. Inaczej nie jesteś w stanie tego zrobić. Nawet jeśli nie wiadomo, jak bardzo bliska jest ci osoba, która o nie prosi i jak bardzo chciałbyś jej pomóc, to nie dasz rady zrobić tego. Podanie czegoś drugiej osobie możliwe jest tylko wówczas, kiedy najpierw to coś masz sam dla siebie. Podobnie jest z emocjami. Jeśli sam jesteś smutny i przygnębiony, czy jesteś w stanie dać innym radość, ich rozweselić?
Więc kiedy jeden z nas, głodny i spragniony miłości, oczekuje jej od drugiego, który podobnie jak on oczekuje tego samego od tamtego, żaden z nich nie jest w stanie obdarzyć drugiego tym, czego tamten oczekuje. A nie jest w stanie, dlatego, że nie jest każdy sam sobie świadomy obecności miłości, nie jest w jej poczuciu sam dla siebie. I tak kółko się zamyka, pozostawiając nas w ciągłym poczuciu cierpienia i tęsknoty za tym pięknym, dającym prawdziwe życie uczuciem. A więc potrzebujemy wiedzieć, mieć tego świadomość, że zanim każdy z nas zacznie doświadczać prawdziwej miłości od innych i sam innych nią obdarowywać, najpierw potrzebujemy każdy dla siebie powrócić do owej miłości w samym sobie, tak by żyć w jej poczuciu względem siebie samego, dla siebie samego. I właśnie teraz obecnie mamy czasy, aby do tej miłości w samym sobie każdy z nas zaczął powracać, co na pewno na początku nie jest łatwym. Nie jest łatwym, kiedy to od pokoleń uczeni byliśmy, każdy z nas, w naszych środowiskach rodzinnych, szkolnych, religijnych, w których się wychowaliśmy, kształtowaliśmy, że siebie kochać, dla siebie być ciepłym, opiekuńczym, troskliwym, o siebie dbać, to zachowanie niezdrowe, egoistyczne, wypaczające życie w ludzkiej społeczności, w której zawsze na pierwszym miejscu troską i opieką objąć mamy swoją rodzinę, bliskich, drugiego człowieka potrzebującego, a dopiero potem zadbać możemy o siebie, o swoje zdrowie, samopoczucie, o swoją energię. Dlatego też nie da się teraz raptem w zdrowy dla wszystkich sposób zacząć żyć w naszych domach, miejscach pracy i wszędzie tam, gdzie dzieje się nasze doświadczanie z poziomu nowej świadomości, żyć, postrzegając kwestię priorytetów w aspekcie bycia dobrym po nowemu. Raptem nie.
Nie dasz rady. Ale powoli, stopień po stopniu, wspinając się po kolejnych szczebelkach, pamiętając, że jest to proces, można tej przemiany zacząć dokonywać. Jest to możliwe, czego ja jestem żywym przykładem. Ja, kiedyś nie lubiąca ludzi, bardzo się od nich izolująca, żyjąca w ciągłej separacji i wielkim poczuciu osamotnienia. Dzisiaj coraz bardziej ich kochająca, bo coraz bardziej świadoma, bo coraz częściej przypominająca sobie o boskiej miłości w sobie samej. I choć jeszcze zdarzają się środowiska i miejsca, gdzie zachowam się wobec innych z poziomu ego, zdarzają się sytuacje, kiedy nie jest łatwo o tę miłość z poziomu serca, które widzi żywego Boga, miłość w drugim człowieku. A widzi, bo samo jest w żywym przepływie miłości w sobie. To jednak z perspektywy czasu zauważam, jaki milowy krok do przodu w rozwoju samoświadomości zrobiłam, dzięki czemu sposób, w jaki dzieje się teraz moje życie, mogę nazwać wielkim sukcesem. Ale tak jak wspomniałam, nie zrobiłam tego od razu, raptownie, ale etapami, pomalutku, po kolei, kroczek po kroczku, z uważnością, by nie popaść w pułapkę, jak dawniej na początku mojej drogi rozwoju, kiedy to pod płaszczykiem różnych metod i technik rozwoju duchowego zamiast serca rozwijałam duchowe ego. Dziś już wiem, że nie był to prawdziwy rozwój. Nie mógł być. Dlaczego? Dlatego, że pomimo coraz większej wiedzy i rozwiniętych umiejętności pracy z energią, nadal wciąż miałam problem z bezwarunkową miłością względem innych ludzi, a jak już wiemy, tak naprawdę miłością samej siebie, samej sobie. Wspominając moją ścieżkę, którą długo szłam po omacku, na ślepo, kiedy ucząc się różnych technik, metod, praktyk, chcąc pozyskiwać więcej i więcej zdolności z mentalnego poziomu, ciągle czułam dziwny niedosyt, dziwną pustkę, ciągłe łaknienie, pragnienie czegoś, kogoś większego od tego, co miałam, co z tak wielkim zaangażowaniem zdobywałam.
Do momentu, aż objawiona została mi wiedza, wiedza z poziomu wyższej świadomości. Wiedza mówiąca, że pojawiający się wokół mnie ludzie, sytuacje, zdarzenia, trudne do zaakceptowania, tak, najpierw zaakceptowania, bo o kochaniu od razu na tamtym etapie nie było mowy. Są po to, abym te ich zachowania, postawy, cechy, zjawiska, które mi pokazują, uznała za swoje. Abym zobaczyła, że każdy drugi człowiek to ja. W innej odsłonie, dany mi, postawiony na mojej drodze jako moje lustro, odbijające mi, pokazujące, co jeszcze w sobie mam nieukochane. Co mam z powodu mego osądzenia, potępienia, pogardzenia, zanegowania, uznania za złe w swoim cieniu, na dnie serca ukryte, wyparte, stłumione, w zakamarkach bolesnego ciała schowane. Co jest we mnie żyjące swoim życiem, głęboko, na poziomie nieświadomej jaźni, jako moja destrukcja, jako cień oderwany od światła, zamykający moje serce, tak bardzo tęskniące za miłością, tak bardzo o nią proszące. I zaczęłam zauważać, że kiedy z poziomu tej wyższej świadomości zderzałam się z moimi lustrami, kiedy patrzyłam na innych ludzi, na każdego drugiego człowieka, jak na siebie samą, w innym wydaniu, jak na siebie z przeszłości, która kiedyś też taką, jak oni teraz, była, która też żyjąc z poziomu walki, konkurencji, zazdrości, rywalizacji, lęku i braku, różne niefajne rzeczy innym robiła, która nie żyła z poziomu miłości. Budziło się we mnie poczucie ciepła, miękkości, łagodności i serce, kochające serce zaczynało się otwierać. Serce tak moje, jak i drugiej istoty, która nagle stawała się miła, przyjazna, serdeczna, otwarta na to, by ta miłość, słodka miłość między nami mogła płynąć.
I przychodziła wdzięczność za ludzi, za ich obecność w moim życiu. Przychodziła tak wielka wdzięczność za wszystkich z mojej społeczności, której życia doświadczałam. A wraz z wdzięcznością i miłością przychodziła wiedza. Wiedza z wyższego wymiaru, mówiąca o tym, że właśnie dzięki moim relacjom z innymi ludźmi, których to Bóg stawia na mojej drodze, nie przypadek, ale Bóg, dzięki cierpliwości i zrozumieniu każdej chwili, każdego czasu, etapu, procesu, który zawsze dzieje się po to, by mogła przyjść nowa świadomość. Dzięki uszanowaniu i docenieniu trudnych, niewygodnych doświadczeń, bólu i cierpienia, dających prawdziwy rozwój i ewolucję na coraz to wyższe poziomy świadomości. Dziś z perspektywy czasu wiem, że gdybym żyła w spokoju, komforcie i dobrobycie, nigdy nie zaczęłabym, wzrastając w boskiej miłości, powracać do źródła światła. Wiem, że dzięki światu zawsze wiem o miłości, o mojej miłości we mnie. Wiem, czy i na ile kocham siebie, na ile kocham Boga, na ile żyję Nim na co dzień, na ile na co dzień żyję już nie z poziomu egotycznej tożsamości, która zawsze postrzega drugiego człowieka jako moje zagrożenie, którego mam się bać, jako mojego wroga, z którym trzeba walczyć, rywalizować, konkurować. Ale z poziomu miłości, świętej boskości, z poziomu światła, które kocha wszystko. Więc kiedy to połączymy, miłość jako nasz naturalny stan i każdy drugi człowiek jako ja, jako inna część potężnej świadomości, którą jesteśmy. Każdy z nas staje się miękki, ciepły, przytulny, przyjemny, wolny od wszelkich przywiązań ego. I najpierw w sobie, wewnątrz siebie, a potem tym, co w sobie, w środku siebie ma. Emanuje na zewnątrz, wtedy miłość, piękna miłość, wzajemnie siebie kochanie dzieje się samo.
Zachęcam Was, kochani, do pracy, systematycznej, konsekwentnej duchowej pracy, bo pora sobie uświadomić, że po to tu jesteśmy, w tych monumentalnych czasach żyjemy, aby podnosząc samoświadomość, zacząć miłość czuć, zacząć ją odczuwać, już nie mówić o niej, nie opowiadać, nie opisywać jej, ale odczuwać ją, przez siebie ją przepuszczać, nią emanować, wzajemnie siebie nią zarażać, wiedząc, że miłość jako nasze źródło, z którego wszyscy pochodzimy, o wszystko dla nas, co potrzebne, zadba. Źródło, które kiedy może poprzez nas, jako Jego stworzenie, wielbić samo siebie, odwdzięcza się nam tak, że nasze życie coraz to bardziej staje się pięknym, radosnym, ciekawym placem zabaw, inspirującym nas do fascynującej przygody, przygody dla wszystkich nas, którzy jesteśmy w miłości względem siebie wzajemnie.